Witajcie na kanale Postapokaliptycznie przez Świat. Ja jestem Morden, a to jest Jak nie grać w WOTA. Dzisiaj chciałem wam pokazać mecz, w którym absolutnie nic ciekawego się nie wydarzyło oprócz jednej rzeczy, dlatego sobie do niej przewiniemy i odcinek będzie dość krótki. No to jak zwykle nic. I to jest ta akcja, którą chciałem wam pokazać. Uroki nowej fizyki.
Заряжающий контужен. Скорость перезарядки снижена. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен.
I tak sobie właśnie
Танк уничтожен.
zabiłem Isa 7. Tutaj jak widzicie. Oh my god. Nice one. I fuck you. Więc <laughs> jeżeli podobał wam się ten film, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. A tam tak ciekawostkę po prostu chciałem wam <laughs> tak zaprezentować. Do zobaczenia na szlaku.